To będzie już 32. edycja Uznamskiego Festiwalu Muzyki. Po raz kolejny na jeden wieczór festiwal zagości do Świnoujścia. Tym razem w sali teatralnej Miejskiego Domu Kultury wystąpi Fińska Orkiestra Barokowa, bowiem to Finlandii właśnie poświęcony będzie w tym roku festiwal.
W zeszłym roku mieliśmy możliwość cieszenia się przybliżeniem nam kultury polskiej. W tym roku zaproponowaliście Państwo kulturę finlandzką i bardzo się cieszymy, że również mieszkańcy Świnoujścia, a jest ich coraz więcej, jak również regionu zachodniopomorskiego, będą mieli możliwość skorzystania z tak bogatej oferty kulturalnej. Znam wielu mieszkańców, którzy czekają na festiwal, korzystają z obiektów również, które na terenie właśnie niemieckiej części wyspy Uznam Państwo udostępniacie. Natomiast ja szczególnie serdecznie chciałabym zaprosić mieszkańców Świnoujścia na koncert, który będzie organizowany w sali teatralnej Miejskiego Domu Kultury w dniu 27 września o godzinie 19:30. Przed sprzedażą biletów zajmuje się oczywiście Miejski Dom Kultury, któremu bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za współorganizację tego wydarzenia, reprezentowanie strony samorządowej w tym projekcie i za sprzedaż biletów. Chciałam zachęcić, bilety na wydarzenia kosztują 45 zł, dla mieszkańców z kartą wyspiarza, z kartą wyspiarza seniora 36 zł. Także bardzo serdecznie zachęcam. Ulotki będą do pobrania i w CIT, i w Urzędzie Miasta, i w innych instytucjach miejskich. Ten program jest bardzo bogaty, więc warto go zobaczyć go kompleksowo. Natomiast szczególnie serdecznie zachęcam oczywiście do udziału w koncercie w Świnoujściu.
Jak zwykle festiwalowe koncerty odbywają się w wielu różnych miejscach wyspy Uznam, w muzeum w Peenemünde, ale też w tym roku na plaży.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Pani Prezydent, bardzo dziękuję za zaproszenie i zorganizowanie tego spotkania. Jest mi miło gościć tutaj ponownie w Świnoujściu. Staje się to już tradycją, że miasto Świnoujście jest współorganizatorem Uznamskiego Festiwalu Muzyki. Nie inaczej jest również w tym roku. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli zaprezentować Państwu program festiwalu, uczestników festiwalu, skupić się na najważniejszych wydarzeniach. No i cieszę się oczywiście, że jeden z koncertów tego Uznamskiego Festiwalu będzie również organizowany w zacnych salach Domu Kultury, Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu. Podczas tego koncertu zostaną zaprezentowane nam właściwie europejskie utwory z przełomu wieku XVII i XVIII. Wśród tych kompozytorów jest również pewien Włoch, który w Gdańsku zasłynął ze swoimi utworami, co bardzo nas cieszy, że ta formuła będzie opiewała na cały obszar Morza Bałtyckiego.
Podczas tego koncertu mamy wyjątkowego artystę, Ilkę Haikonen. Nie wiem, czy dobrze wypowiedziałam to nazwisko, ale co najbardziej ciekawe jest w tym wszystkim, będzie on grał na tradycyjnej fińskiej lirze smyczkowej. Jest to taki instrument bardziej szarpany niż grany, więc na pewno to będzie też takim interesującym akcentem tego koncertu. Będziemy pewnie mieli niespodziankę w formie przedstawionego folkloru fińskiego, ale myślę, że też również polski folklor będzie zaprezentowany. Zobaczymy, co nam ten koncert przyniesie za ciekawe wrażenia. Oczywiście w ramach naszego Uznamskiego Festiwalu mamy wiele innych wydarzeń, na które bardzo serdecznie zapraszamy nie tylko mieszkańców Świnoujścia i okolicy, ale przez to, że mamy ułatwiony dostęp i szybką drogę do Świnoujścia przez wybudowany niedawno tunel, liczymy oczywiście na publiczność z regionu Szczecina i tych okolic i bardzo serdecznie również ich zapraszamy. Dla nas jest to oczywiście wielkie wyzwanie, żeby ze swoim festiwalem rozszerzyć swoje zasięgi również na obszar metropolii szczecińskiej, czyli całego regionu szczecińskiego. Rozmawiamy z przedstawicielami Pomeranii, w jaki sposób możemy bardziej rozszerzyć formułę swojego festiwalu, jak również dotrzeć do publiczności z szerszego regionu, więc tutaj skupiamy się też na takich pracach. I mamy również nadzieję, że w przyszłych latach dzięki współpracy z regionem, całym regionem Pomerania, tym obszarem, będziemy mogli bardziej rozszerzyć swoją formułę i wypromować się na cały region. A oczywiście wielkie wydarzenia w ramach Uznamskiego Festiwalu jest to koncert otwierający 20 września w elektrowni Muzeum w Peenemünde, która może pomieścić nawet do 1200 miejsc. Zaprezentujemy Filharmonię Bałtycką i koncert otwarcia, a wykonawcami będą Ida Mari Ahonen, skrzypce i Joshua Weilerstein, dyrygent. Kolejnym dużym koncertem będzie zaplanowany na 5 października koncert Orkiestry Filharmonicznej z Hamburga. W tym roku wyszliśmy z troszkę szerszą formułą i mamy jakby nowości w ramach naszego programu festiwalowego. Zachęcam do wydarzenia, które odbędzie się na plaży, w namiocie czy przy namiocie, gdzie będzie prezentowany program z tango, z tańcami. Ale nowością jest coś takiego jak słuchanie muzyki na leżakach, czyli po prostu będą wystawione leżaki i wieczorową porą, zamykając oczy, będziemy mogli się wsłuchać w te wspaniałe fińskie nuty.
Festiwal rozpocznie się 20 września i potrwa do 11 października. Bilety na świnoujski koncert Fińskiej Orkiestry Barokowej są do nabycia w Galerii Art Miejskiego Domu Kultury.